Opozycyjne media, opozycyjni politycy chwalą Donalda Tuska za wystąpienie w Poczdamie, gdzie na niemieckiej ziemi miał powiedzieć Niemcom, że za mało pomagają Ukrainie. Niby okej, niby słusznie, bo za mało pomagają jako największe, najbogatsze państwo Unii Europejskiej. Tak naprawdę od początku konfliktu czekają na to, jak Ukraina padnie, jak będą mogli znowu wrócić do krwawego handlu z Putinem i z Rosją. Tylko w tej przemowie Donalda Tuska możemy zacząć od tego, że w ogóle jej nie powinno być po tym, co powiedział pan kanclerz Scholz, czyli dzień po uchwale polskiego Sejmu, która dotyczyła reparacji. Pan Scholz odwołuje się do rewizji granic, mówi o tym, żeby nie szperać w książkach historycznych, czyli, czyli co? Mamy nie wracać do tego, że Niemcy, naziści wymordowali miliony Polaków. Mamy nie wracać do tego, że praktycznie nikt z tych zbrodniarzy nie poniósł konsekwencji, że żyli sobie dalej później spokojnie i dochodzili nawet do karier politycznych. O tym pan Donald Tusk nie wspomniał. Po tych słowach Scholza Tusk powinien wstać, wyjść i tyle, gdyby miał honor. Donald Tusk. Przemowa Tuska nie miała miejsca w lutym, marcu, kwietniu, maju, czerwcu, lipcu, sierpniu. W miesiącach, w których jeszcze Ukraina nie wiadomo było, czy wygra, czy sobie poradzi, czy nie zostanie podbita szybko, czy ten rząd na Ukrainie nie zostanie bardzo szybko przez Putina obalony. Wówczas, na samym początku tego konfliktu, jako pierwsi na Ukrainę pojechali polscy politycy. Politycy, którzy po prostu mają jaja. Tak jak dawniej świętej pamięci Lech Kaczyński pojechał do stolicy Gruzji. Donald Tusk do dzisiaj nie był w Kijowie, nie był na Ukrainie. Widocznie nie dostał takiego pozwolenia z Brukseli czy z Berlina. I w sytuacji, kiedy teraz Ukraina wygrywa, kiedy Ukraina przejmuje, odbija kolejne swoje tereny, nagle Donald Tusk wychodzi i na terenie Niemiec mówi o tym, że mogliby więcej pomagać. To jest śmieszne, to jest żałosne. Ten człowiek jest żałosny, ten człowiek jest skompromitowany. Tak jak skompromitowane jest całe państwo niemieckie po tym, jak kilka miesięcy zastanawiali się, czy mogą wysłać hełmy na front. Mała Estonia więcej wówczas pomogła, nie wspominając o Polsce.